Dla Polaków dzień jedenastego listopada tysiąc dziewięćset osiemnastego roku był dniem bez wątpienia triumfu. Po stu dwudziestu trzech latach niewoli Polska odzyskała niepodległość. jedenastego listopada jest symbolem miłości ojczyzny, walki o wolność, jest symbolem wiary i symbolem zwycięstw. Oddajmy więc hołd wszystkim tym, którzy walczyli po to, abyśmy mogli teraz żyć w wolnej i suwerennej ojczyźnie.
Niepodległość, którą odzyskaliśmy w tysiąc dziewięćset osiemnastym roku, jest owocem wytrwałego zmagania się o zachowanie tożsamości narodowej, tradycji i wartości, okupionym krwią i życiem wielu kolejnych pokoleń naszych rodaków, walczących o Polskę w różnych powstaniach i na różnych frontach. Po odzyskaniu niepodległości w tysiąc dziewięćset osiemnastym roku naród polski, pomimo wielu różnic spowodowanych podziałem państwa pomiędzy trzech zaborców, różnic dużo większych niż współcześnie, szukał jedności, aby wspólnymi siłami bronić suwerenności i odbudowywać zniszczony kraj.
Dzisiaj w Świątyni Opatrzności Bożej trwa msza święta. Pierwsza msza święta w świątyni, którą naród polski uchwałą Sejmu Wielkiego obiecał zbudować jako wotum za Konstytucję trzeciego maja, która miała uchronić Rzeczpospolitą przed utratą niepodległości. Po dwustu dwudziestu pięciu latach, w dziewięćdziesiątą ósmą rocznicę odzyskania niepodległości, spełnia, spełniamy tę obietnicę.
Do salwy honorowej. Sekcja Stój! Cel! Pal! Kurek na miejsce! Na ramię broń! Nabij! Kurek na miejsce! Na ramię broń! Cel! Pal! Kurek na miejsce! Na ramię broń!
Polskiej Rajmund Miller. Przewodniczący Sejmiku Województwa Opolskiego Norbert Krajczy i członek Zarządu Województwa Opolskiego Antoni Konopka. Delegacja burmistrza Nysy.